Były moje trzydzieste czwarte urodziny, a ja stałam we własnej kuchni, w ciszy obliczając, ile kłamstw może wcisnąć się w szczeliny małżeństwa, zanim wszystko się zawali. Była środa. Taki szary warszawski poranek, który sprawiał, że nawet kawa wydawała się zmęczona. Marka już nie było. Zawsze wychodził wcześnie, żeby uniknąć korków. Choć podejrzewałam, że po prostu lubił ciszę przed tym, jak dzień stawał się głośny. Albo po prostu nie chciał już dzielić jej ze mną. Nasz dom był mały, ale mój, skromne dwupokojowe mieszkanie, które kupiłam po siedmiu latach oszczędzania, wycinania kuponów i mówienia nie wszystkiemu, co błyszczało. Byłam z niego dumna. Nadal jestem. Sama spłaciłam każdą złotówkę wkładu własnego. Bez pomocy rodziców, bez spadku, tylko powolna, nudna dyscyplina. Tata nazywał to ubezpieczeniem wolności. Ale kiedy dwa lata temu wzięliśmy ślub z Markiem, pozwoliłam mu się wprowadzić. Wtedy wydawało się to naturalne. Co moje, to nasze, myślałam. Przynajmniej chciałam w to wierzyć. Teraz, stojąc z dłońmi owiniętymi wokół wyszczerbionego kubka i patrząc przez okno na podwórko, które kiedyś marzyłam zamienić w ogród, nie mogłam pozbyć się głosu Grażyny z poprzedniego wieczoru. Masz tyle szczęścia, Anko, powiedziała tym swoim tonem słodkim z nutką cytryny. Niektóre kobiety nigdy nie zbudują domu, inne po prostu wychodzą za mąż i go dostają. Nie odpowiedziałam. Tylko uśmiechnęłam się tak, jak się uśmiechasz, gdy dentysta ma zacząć wiercić. Grażyna, moja teściowa, miała dar przekuwania wdzięczności w broń. Przypominała ci, co masz, a potem subtelnie sugerowała, że to nigdy nie było naprawdę twoje. Kasia, siostra Marka, ostatnio też często się kręciła. Była trzy lata młodsza ode mnie, ale wyglądała starzej, jakby życie ją mocniej poturbowało. Dwa rozwody, bankructwo i zwyczaj zaczynania rzeczy, których nigdy nie kończyła. Jej najnowszą obsesją były inwestycje w nieruchomości. Mówiła o tym, jakby to ona wymyśliła ten termin. To wszystko kwestia dźwigni, powiedziała mi kiedyś, balansując kieliszkiem wina na kolanie. Sprawić, żeby ktoś inny poniósł ryzyko. W tym cały sekret. Wtedy myślałam, że to tylko winne gadanie. Nie zdawałam sobie sprawy, że tym kimś innym byłam ja. Tego ranka, pakując lunch do pracy, laptop Marka zabrzęczał na stole. Nigdy nie szperałam. Przez dwa lata. Ale tym razem coś mnie pchnęło. Może to był instynkt, a może głos Grażyny wciąż dzwoniący mi w uszach. Zerknęłam na ekran. Była otwarta zakładka Gmail. Temat. Wniosek współkredytobiorcy. Wstępna akceptacja gotowa.
Zamarłam. Najpierw wmówiłam sobie, że to spam, pomyłka, coś starego. Ale znacznik czasu był z poprzedniego wieczoru, wysłany z biura pośrednika kredytowego w Krakowie. Moje imię było na nim. Jako współkredytobiorca. Kredytobiorcą była Kasia. Wpatrywałam się w to przez całą minutę. Serce mi nie biło szybciej. Robiło coś gorszego. Zwalniało. Zimne i ciężkie. Kliknęłam w łańcuch maili. Od Marka. Anka jeszcze nie wie, ale myślę, że zrozumie, jak usłyszy powód. Jest praktyczna. To coś, co by zrozumiała, gdyby chodziło o liczby. Przedstawimy to w ten sposób. Kolejny od Grażyny, przesłany do nich obojga. Przypomnijcie jej, że teraz jest rodziną. To tylko papiery. A jeśli kiedykolwiek będzie narzekać, cóż, mieszka przecież w naszym domu za darmo, prawda? Naszym domu. Moim domu. Coś we mnie pękło, ale się nie złamało. Nie tym razem. Zamknęłam laptop powoli, jakby mógł eksplodować. Usiadłam. Nie płakałam. Tylko wpatrywałam się w słoje drewna na stole przez bardzo, bardzo długi czas. Później tego wieczoru udawałam, że wszystko jest w porządku. Makaron z kurczakiem, sałatka, wino. Marek opowiadał o jakimś kliencie, który wycofał się z leasingu samochodu, a ja kiwałam głową, zadawałam pytania, uśmiechałam się. Nic nie zauważył. Nie wspomniałam o mailu, bo nagle potrzebowałam czasu. Musiałam pomyśleć i obserwować ich wszystkich uważniej. Marka, Grażynę, Kasię. Myśleli, że powiem tak, może po małym namawianiu czy poczuciu winy. Nie zdawali sobie sprawy, że już nauczyłam się mówić nie z uśmiechem. Najbardziej uderzyła mnie nie zdrada. To była kalkulacja. Sposób, w jaki wszyscy założyli, że po prostu się zgodzę. Grażyna zadzwoniła dwa dni później. Kochanie, zagruchała. Jak się czujesz z pomocą Kasi w sprawie kredytu? Jest tak blisko poukładania sobie życia. No i proszę. Bez udawania, tylko założenie mojej uległości. Przełknęłam ślinę. Wciąż myślę, powiedziałam spokojnym głosem. Chcę tylko zrozumieć pełny obraz. Oczywiście, powiedziała. Ale w jej tonie było drgnięcie. To naprawdę bardzo proste. Kasia kwalifikuje się na wszystko oprócz współkredytobiorcy. To tylko formalność. Zrobiłabyś coś szlachetnego. Prawie się roześmiałam. Szlachetne w języku Grażyny oznaczało wygodne dla nas. A kredyt to dopiero początek, dodała.
Planujemy pomóc jej wyremontować mieszkanie, zrobić prawdziwą inwestycję, wiesz, jak dorośli ludzie. Pozwoliłam ciszy się przeciągnąć. Anko? Ponagliła. Słucham, powiedziałam. Tylko robię notatki. Zachichotała. Dlatego cię kocham. Zawsze taka dokładna. Nie jak niektórzy. Wiedziałam, kim byli niektórzy. Miała na myśli swoją byłą synową, tę, która się postawiła. Ja jeszcze nie walczyłam. Zbierałam informacje. Bo jeśli byli na tyle śmiali, żeby zrobić to za moimi plecami, co jeszcze zrobili? I na co dokładnie miałam się podpisać oprócz długu? W weekend Marek zaproponował, żebyśmy zabrali Kasię na kolację. Przeszła przez wiele. Powiedział. Myślę, że wy dwie po prostu źle zaczęłyście. Chcę, żeby czuła się częścią rodziny. Częścią rodziny, jakby już nie włączyła się sama w moje finanse. Na kolacji Kasia miała na sobie czerwoną sukienkę, zbyt ciasną na wygodę i zbyt jaskrawą na deszczowy wieczór. Zamówiła homara i przewróciła oczami, gdy wybrałam grillowanego kurczaka. Daj spokój, Anka, pożyj trochę. Uśmiechnęła się szyderczo. Zawsze zachowujesz się, jakby twoja zdolność kredytowa była cechą osobowości. Marek zaśmiał się zbyt głośno. Spojrzałam na nią, potem na niego, potem się uśmiechnęłam. Po prostu lubię wiedzieć, kto za co płaci. Powiedziałam łagodnie. To instynkt przetrwania. Zamrugała. Marek zamilkł. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam, że coś się zmienia, coś subtelnego, ale prawdziwego. To już nie ja wyglądałam na zdenerwowaną. I nie planowałam dłużej żyć w tej wersji mojego życia. Nie spałam wiele tego tygodnia. Nie dlatego, że się bałam. Strach jest ostry, głośny. To, co czułam, było tępe. Niskie, wrzące uczucie w klatce piersiowej, które pojawia się, gdy coś, co zbudowałaś, zaczyna gnić od środka. A najgorsze było to, że myśleli, że nie zauważę. Marek wciąż traktował mnie jak Ankę, którą poznał dwa lata temu. Kobietę, która pakowała mu lunch, pozwalała mieć pilota i zawsze płaciła swoją część, nie pytając, ile wynosi jego. Nie widział, kim się stawałam. Nawet gdy zaczęłam zadawać pytania. Myślisz, że Kasia naprawdę jest gotowa na kredyt hipoteczny? Zapytałam pewnego wieczoru, gdy myliśmy zęby. Marek splunął, wypłukał usta. Zmienia swoje życie.
To przed czy po tym, jak nie spłaciła ostatniego kredytu samochodowego? Powiedziałam lekko. Nie spodobało mu się to. Szczęka mu drgnęła, ale uśmiechnął się, jakby to był żart. To co innego. Teraz ma nas. Nas. Tłumaczenie. Mnie. Następnego dnia umówiłam się na spotkanie z prawniczką, przyjaciółką przyjaciółki. Przyniosłam wydruki maili, wyciągi bankowe i akt własności mieszkania. Wciąż jesteś jedyną właścicielką, potwierdziła. Intercyza by pomogła, ale jeszcze nie jesteś w niebezpieczeństwie. Jeszcze, powtórzyłam. Pochyliła się. Naciskają cię, żebyś podpisała, bo twoje nazwisko ma wagę. To nie jest partnerstwo. To polowanie na aktywa. Pokiwałam powoli głową. Więc co byś zrobiła? Uśmiechnęła się. Przestałabym grać defensywnie. Tego wieczoru przeniosłam swoje główne konto do innego banku, o którym Marek nie wiedział. Zmieniłam dyspozycję wypłaty, tymczasowo zablokowałam kredyt. Zadzwoniłam nawet do biura nieruchomości i potwierdziłam, że moje mieszkanie jest chronione polskim prawem własności, ponieważ kupiłam je lata przed ślubem. Potem czekałam. Kilka dni później Grażyna zaprosiła mnie na herbatę. Jej wersja dyplomacji zawsze obejmowała coś ziołowego i niejasno groźnego. Tak dobrze cię widzieć, Anko, powiedziała, nalewając rumianek do kwiecistych filiżanek. Wyglądasz na zmęczoną. Kłopoty ze snem? Kiedy nie mogę spać, pytam siebie, czy wstrzymuję hojność? Zawsze działa. Uśmiechnęłam się. Ja zwykle używam melatoniny. Otarła serwetką usta, mrużąc oczy. Marek mówi mi, że wciąż nie jesteś pewna pomocy Kasi. Tak jest. Mogę zapytać dlaczego? Zapytała głosem gładkim jak ciepły syrop. Bo pracowałam na wszystko, co mam, powiedziałam. I nie rozdaję swojego nazwiska jak cukierków. Przekrzywiła głowę. To nie rozdawanie, kochanie. To dzielenie się. Wyszłaś za mąż w tej rodzinie. To coś znaczy. Odstawiłam filiżankę. To znaczy, że nauczyłam się, jak działacie. Zamrugała. Słucham? Manipulujecie ludźmi. Pakujecie poczucie winy jak prezent urodzinowy. A potem uśmiechacie się i udajecie, że to miłość. Po raz pierwszy Grażyna nie miała odpowiedzi. Tego wieczoru Marek czekał w kuchni, gdy wróciłam do domu. Miał skrzyżowane ramiona. Dlaczego poszłaś do prawnika? Od razu do rzeczy. Żadnego powitania, tylko gniew. Bo dostałam maila z moim imieniem na wniosku kredytowym, którego nie autoryzowałam. To był szkic. No, miał znacznik czasu wysyłki. Westchnął i potarł twarz. Słuchaj, to się wymyka spod kontroli. Zachowujesz się, jakbym próbował cię okraść. A nie próbowałeś!
Jezu, Anka! Nie! Chciałem tylko pomóc siostrze. To rodzina. Ja też nią jestem. Wzdrygnął się. I nie powiedziałeś mi, że już użyłeś naszych wspólnych oszczędności na zaliczkę. To go zatrzymało. Otworzył usta, potem je zamknął. Sprawdziłam, powiedziałam. Przelałeś czterdzieści tysięcy złotych na konto maklerskie na nazwisko Kasi w poniedziałek. Miałem zamiar wyjaśnić. Kiedy, Marku? Po tym, jakbym podpisała. Po raz pierwszy wyglądał na naprawdę wstrząśniętego. Ale nie na skruszonego, tylko przyłapanego. Zmieniłaś się, wymamrotał. Kiedyś mnie wspierałaś. Kiedyś byłam ślepa. Cisza. Potem powiedział to. Zdanie, które złamało coś na zawsze. Grażyna mnie ostrzegała. Mówiła, że nigdy nie będziesz prawdziwą częścią tej rodziny. Wpatrywałam się w niego niezła, niesmutna, po prostu skończona. Powiedz jej, że miała rację. Następne dni były mechaniczne. Złożyłam dokumenty, wynajęłam notariusza, sporządziłam umowę przekształcającą nasze wspólne konto bankowe w osobne i powiadomiłam Marka listem poleconym. Usunęłam jego nazwisko z moich dyrektyw medycznych i zeznań podatkowych. Spotkałam się też z przyjaciółką, która prowadziła małą firmę zarządzającą nieruchomościami. Razem sporządziłyśmy umowę najmu. Wystawiłam mieszkanie pod tymczasowym zarządem firmy i stworzyłam ramy prawne wymagające od każdego najemcy, obecnego czy przyszłego, płacenia czynszu rynkowego z odsetkami za zwłokę. Wszystko było na miejscu. Nie byłam już Anką, żoną. Byłam Anką, właścicielką. A Marek miał się stać najemcą Anki. Pozostało tylko dostarczenie. Grażyna postanowiła zorganizować rodzinną kolację, świętowanie, jak to nazwała, nowych początków. Kasia miała podobno świetne wieści. Marek próbował grać rozjemcę, pisząc mi, że ta kolacja może być resetem dla nas wszystkich. Odpisałam. Jasne, zresetujmy wszystko. Przyjechałam wcześnie, ubrana w grafitową sukienkę i z najspokojniejszą twarzą, jaką mogłam znaleźć. Dom pachniał pieczonym schabem i fałszywym pojednaniem. Grażyna przywitała mnie w drzwiach tym półuściskiem, który rezerwowała dla ludzi, których potajemnie przesłuchiwała na zastępstwo. Wyglądasz profesjonalnie, powiedziała, przesuwając wzrokiem po moim stroju. Dzięki. Przyszłam prosto z czegoś ważnego. Och, biuro prawnika? Jej uśmiech zesztywniał. Wciąż to przeciągasz? Nie, powiedziałam. Wszystko jest już sfinalizowane.
W środku Kasia promieniała. Marek wyglądał na zdenerwowanego. Zajęłam miejsce, złożyłam serwetkę i czekałam. Grażyna wstała i uniosła kieliszek. Za rodzinę! Powiedziała głosem słodkim jak trucizna. Za robienie właściwych rzeczy dla tych, których kochamy. Uniosłam też kieliszek. Za otrzymanie tego, na co zasługujemy, powiedziałam. Wszyscy. Moment zawisł w powietrzu jak przegotowany schabowy. Zbyt ciężki, zbyt gęsty i zaczynający przypalać się. Grażyna usiadła powoli, jakby nie do końca usłyszała, co powiedziałam. Marek mrugał na mnie krok w tyle. Kasia nawet nie próbowała ukryć uśmieszku. Więc, powiedziała, poprawiając krzesło, jakby była na konferencji prasowej. Właśnie dostałam wstępną akceptację kredytu. Promieniała. Ze współkredytobiorcą oczywiście. Jej oczy błysnęły w moją stronę. Dzięki za bycie graczem zespołowym, Anko. Marek zachichotał nerwowo, szturchając swój kieliszek. Wiedzieliśmy, że się zgodzisz. Grażyna stuknęła widelcem o talerz. Widzisz? Całe to martwienie się na nic. Mówiłam, że Anka potrzebuje tylko czasu, żeby przypomnieć sobie, co znaczy rodzina. Złożyłam serwetkę z precyzją, jakbym przygotowywała narzędzia chirurgiczne. Macie rację, podpisałam coś. Kasia zamarła w połowie kęsa. Co? Powiedział Marek. Podpisałam, powtórzyłam. Tylko nie to, co myślicie. Sięgnęłam do torebki i przesunęłam teczkę przez stół do Marka. Jego imię wydrukowane schludnie z przodu. No dalej. Otwórz. Otworzył. Usta zaczęły mu się poruszać, ale nie wydobył się żaden dźwięk. Grażyna pochyliła się. Co to jest? Umowa rozwiązania, powiedziałam. Wspólnego konta bankowego, mediów, kontaktów awaryjnych, zeznań podatkowych. Och, i małżeństwa. Niespodzianka. Cisza. Potem. Żartujesz, zaśmiała się Kasia. Ona żartuje, prawda? Nie, powiedziałam spokojnie jak woda. Nie żartuję. Głos Grażyny się zaostrzył. Wysadzasz swoje małżeństwo w powietrze przez kredyt? Spojrzałam na nią. Bez jadu, tylko z jasnością. Nie. Przez to, że mój mąż kłamał, kradł z naszych wspólnych oszczędności i spiskował ze swoją matką i siostrą, żeby użyć mnie jako finansowego podnóżka. Głos Marka się załamał. Anka, nie rozumiesz.
Och, rozumiem, powiedziałam. Teraz rozumiem wszystko. To dramatyczne, powiedziała Grażyna, machając ręką. Wszystko to prawnicy, papierkowa robota, oskarżenia o nieporozumienie. Wyciągnęłam ostatni papier. To umowa najmu, powiedziałam. Ze skutkiem natychmiastowym to mieszkanie jest zarządzane przez firmę, którą teraz posiadam. Otrzymasz pierwszą fakturę w poniedziałek. Pełna stawka rynkowa plus zaległe odsetki za dwa miesiące. Marek wstał, twarz czerwona. Nie możesz mi tego zrobić. Nie, powiedziałam, wstając. Ty to sobie zrobiłeś. Maska Grażyny pękła. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, masz na myśli obelgi przebrane za komplementy, fałszywe uczucia, manipulacje? Odwróciłam się do Kasi. A ty? Tak z ciekawości. Jaka była twoja strategia wyjścia, gdyby to nie zadziałało? U, znaleźć kolejnego idiotę z dobrą zdolnością kredytową. Wstała, skrzyżowała ramiona. Dokładnie dlatego nikt w tej rodzinie ci nie ufał. Uśmiechnęłam się. Nie, dokładnie dlatego nigdy nie powinnam była ufać tej rodzinie. Nie trzasnęłam drzwiami, wychodząc. Nie tak chciałam to zakończyć. Zamiast tego szłam do samochodu równym krokiem, nocne powietrze chłodne na mojej skórze, gwiazdy ostre i ciche nad głową. Na siedzeniu pasażera była ostatnia rzecz, którą zabrałam z tego domu. Oprawione zdjęcie taty i mnie, stojących przed świeżo pomalowanym gankiem w dniu, gdy kupiłam mieszkanie. On się uśmiechał. Ja też. I teraz wreszcie zrozumiałam, co oznaczał ten wyraz jego twarzy. Duma. Spokój. Własność. Minęło kilka tygodni. Marek próbował dzwonić kilka razy ze swojego numeru, więcej z nieznanych. Potem przyszły maile. Nie musiałaś iść na całość. Możemy to naprawić. Porozmawiajmy jak dorośli. Nie odpowiadałam. Grażyna zamieściła coś enigmatycznego na Facebooku. Niektórzy ludzie są lojalni tylko wobec własnego ego. Pamiętajcie, rodzina przede wszystkim. Wspólna znajoma przysłała mi zrzut ekranu. Dałam serduszko i poszłam dalej. Kasia przewidywalnie zniknęła. Wyjechała z miasta. Według zarządcy nieruchomości jej inwestycyjne marzenie nigdy się nie spełniło. Okazuje się, że pożyczkodawcy nie lubią ryzyka niewypłacalności, gdy nie ma już naiwnej żony do zrównoważenia skali. Co do Marka, w końcu podpisał papiery rozwodowe. Nie żądałam alimentów. Nie musiałam. Opuścił mieszkanie w ciszy. Pudła w bagażniku swojego leasingowanego samochodu, godność prawdopodobnie wciśnięta gdzieś pod koło zapasowe.
Następnego dnia wymieniłam zamki. Miesiąc później zorganizowałam małą kolację w domu. Tylko troje przyjaciół, wino, cicha muzyka. W pewnym momencie ktoś zapytał, co się zmieniło. Rozejrzałam się po pokoju. Te same ściany, te same kafelki, ta sama mała szczelina w korytarzu przy drzwiach do sypialni. A jednak wszystko wydawało się jaśniejsze. Nic, powiedziałam, uśmiechając się. Po prostu w końcu zaczęłam mieszkać w swoim domu. Zaśmiali się. Ja też. I w tym śmiechu było wszystko: żal, ulga i coś bliskiego radości. Później tego wieczoru, gdy sama zmywałam naczynia, złapałam swoje odbicie w oknie. Ta sama kobieta, te same zmęczone oczy. Ale teraz nie czekałam, żeby stać się częścią czyjejś rodziny. Miałam swoją własną. Tylko ja. I to wystarczyło. Żadnych fajerwerków, żadnego efekciarstwa. Tylko czyste talerze, zamknięte drzwi i cisza, którą nie musiałam dzielić. Poszłam spać bez sprawdzania telefonu i spałam jak ktoś, kto w końcu znał różnicę między byciem potrzebnym a byciem wykorzystywanym.